O, dobra. No, i więc witamy w części trzeciej naszego kultowego kurwa już programu, choć trwa dopiero dwadzieścia minut, <laughs> ale już jest, już jest świetny po prostu.
Tak, już mamy widzów na całym świecie.
A, było o polityce, było o tym chujku Pei, było o Rubiku i o Dodzie, było, że bierze z dupy do ryja.
Było.
<laughs> Więc może teraz pogadajmy o Paweł, co ostatnio oglądałeś? Poza pornosami oczywiście.
Wiesz co? <laughs> Nie no, ostatni film jaki oglądałem.
Na kurwę i uciekł.
Kurwa. Nie, jakiś western chyba.
Nie? O!
Nie no, nie.
Rio Bravo może świetny film sobie.
Nie, ale tak serio to chyba ostatnio ja równa się M C kwadrat oglądałem.
No chyba wczoraj nawet to było.
No.
Ale jak ten pazura się zmienił? Skurwysyn!
Jak ty byś miał kurwa sześćdziesiąt lat na karku i sto tysięcy w dupie przebiegu, to też byś tak miał.
Eee. Pieprzyć pazurę, ale trzeba zobaczyć na Agnieszkę bodajże.
No. Rura pędzi wiatr, dosłownie i przenośni.
Zapodałby się tłuczka do dupy.
Tłuczka, tłuczka. Kurwa, <laughs> zajebał mu to pompę jakąś, kurwa, lewatywę jakąś szczelił. Niech się męczy kobicina. Nie, ale w sumie wiesz. Ja to bym tak... Tak chciałem coś pogadać z tobą, ale się trochę wstydzę.
No proszę, nie krępuj się.
Nie, bo chciałem normalnie...
Nie sto... Czekaj, ustawię fakty.
Tak.
Nie stoi ci?
Nie stoi. <laughs> Nie no, namiociku nie ma, nie ma, jeszcze nie ma, także wiesz.
Ale czy w ogóle?
Czy staje?
No.
Staje.
No to o czym chcesz pogadać?
Nie, chcę pogadać o naszej klasie.
A naszej klasie, w sensie naszej klasie, że my do której chodzimy, czy...
Nie, w sensie, że naszej klasie, nasza klasa P L.
Nasza klasa P L, weź ten kurwiaszczy por... portal. Portal.
Powiem ci, że to wcześniej to się rodziło, yy, to tak jak Grono za swoich czasów. Pamiętasz? Kiedyś było Grono najbardziej kultowym takim portalem społecznościowym, nie? Wszyscy się ładowali na Grono, logowali się, no nie wiem, czy ty pamiętasz, bo ja to pamiętam jeszcze.
Ja nie korzystałem z grona.
Nie wiem, u mnie to wiesz, to, to pół szkoły praktycznie miało Grono, ale później jak weszła nasza klasa, to moment się wszystko zrobiło. I najpierw było wszystko za darmo, potem wielka, wiesz, komercja, wszystko kurwa je, za, za wszystko trzeba płacić, za zdjęcie trzeba płacić, za wszystko.
Co mnie najbardziej denerwuje, że już to nawet pieprzona nasza klasa nie jest polska, wiesz?
No.
Jak się tam Estończycy kupili? Nacjonalizm!
Dokładnie, kurwa.
To jest myśl przewodnia. To jest to, o czym każdy Polak, kurwa jebana mać powinien wiedzieć, że my w Polsce powinniśmy mieć rzeczy polskie. Proszę bardzo, sprawdźmy słowniczek. E, piszę po angielsku. Piszę po angielsku. Product of Poland. Na chuj piszą po angielsku, skoro produkt polski. Ja tego nie rozkminię. A że to program nazywa się Rozkminy, więc proszę.
Dlaczego tu po angielsku piszę? Nacjonalizm, kurwa, to jest robione dla Polski. Ale oni też chcą mieć trochę, kurwa, kaszany i chcą pokazać światu to, co polskie. A dlaczego po, po, po angielsku? Żeby jak przyjedzie jakiś, kurwa, kocopoł, yy, kurwa, nie wiem, frędzel jakiś, kurwa, w Ro z Rosji albo jakiś, kurwa, jakiś dziwny pedałek z Niemiec albo z Wielkiej Brytanii.
No gdzie go cofał? Niech ogóry wpierdolę.
On sobie, kurwa, tu przyjedzie i mówi, a polskiej wódki se pierdolne, nie? I bierze cia, ale tak patrzy, patrzy i tak, wiesz, Niemiec tak, kopnij, nie? Mówi, kurwa, o co chodzi?
Teraz Francuz. Kopnij.
Krupni hą, nie? Przyjedzie, przyjedzie Anglik, krypysy, kurwa, nie umiem tego wymówić.
Je suis.
A tu jest cia po angielsku.
Wódka.
Finest spirit grain in Polish. Polish, kurwa, już jest reklama po angielsku. A tak to by się zastanawiał, chuj wie, czy to, kurwa, nie zrobione ze spirytu, czy jakiś...
To, to pod Polską. Jak uważasz, czy Ewa Farna powinna robić karierę w Polsce?
Ewa Farna? A co ona śpiewa? Takie coś, takie cicho, ja tak.
Cicho, po wodzie zdycho.
A, no.
No.
To chuj jej w dupę.
Chuj w dupę, ona powinna wypierdalać do Czech, czy skąd ta szmata jest. Na tym oglądałeś K S W yy, Pudziana walkę? Przed, przed walką śpiewała Ewa Farna. Na żywo.
Yy, to tak samo jak Kowalska i hymn Polski.
To była prohibicja tej piosenki. No Górniakowa śpiewała hymn polski, tak.
Górne, no, Górnykowa.
Nie dziwię się, że te mistrzostwa przejebaliśmy. No, gdzie to jak taki hymn usłyszał Krzynówek, nie dość, że nie wyjściowy, to jak on miał grać? <laughs> Jakby do cyrku poszedł, to może by się nadawał.
Gdzie to jest spacer? Ma, ma kurwa karmić.
Nie wiem, swoją drogą. Jutro, czy pojutrze, dwudziestego trzeciego zdaje się walka Pudzianowskiego w Stanach. Jak oceniasz jego szanse?
To znaczy wiesz, na początku jak walczył z tym naszym polskim degeneratkiem małym, nie? No to, no...
Masz na myśli tą siostrę Najmana?
No tak, ale no to widać było, że wiesz, no to... Jaka różnica sił, nie?
No.
No to wiadomo, że go rozpierdolił, ale trafił mu się ten żółtek gruby, no to z grubym już tak sobie nie poradził, bo nim, wiesz, Pudzian jest silny, nie? Pudzian może kurwa podnieść ci glob ziemski na plecach, ale on kurwa jest silny przy takim wysiłku fizycznym, nie? No to ile on jest silny? pięć minut, dziesięć, a potem już pizda kurwa, potem już traci siły.
Ja ci powiem w ten sposób. Chciałbym, jako Polak, żeby Pudzianowski wygrał tę walkę, ale chciałbym też, żeby nauczył się pokory. I apel do Mariusza Pudzianowskiego. Proszę cię, nie mów, że tanio skóry nie sprzedamy. W innym wywiadzie będzie dobrze, ale tanio skóry nie sprzedamy. Proszę cię, nie mów tego więcej, Mariusz. A Amerykańcowi spuść manto, spuść mu werbel, spuść mu wpierdy, spuść mu co tam chcesz mu spuść, nie wiem, kloca do dupy mu spuść, nie wiem.
Zajebło tak, żeby go matka nie poznała. Nawet w Halloween, kurwa. Nie, no ale w sumie można by go wysłać tam do siebie do domu. On to by dobrze małpę straszył, nie?
Pudzianowski?
No.
Kurwa, każda małpa by kurwa uciekła. Bo gdzie to taki goryl?
Nie no, ale cóż. A w ogóle oglądasz tam wrestling, takie walki wrestlingowe?
Lubię, ale to strasznie naciągane jest.
No, takie pod publikę robione.
No. Ale powiem ci, że wolę, jak sobie tak pójdą na ring, w pysk dadzą i kurwa święty spokój.
Dokładnie. Tak więc ja na koniec, na koniec tego programu mam taki apel do wszystkich.
Ale to chyba jeszcze nie kończymy.
Nie, no jeszcze nie kończymy, ale tak, bo teraz mi się przypomniało, potem mi się zapomni.
Proszę.
A więc y, wszyscy widzowie, którzy oglądają nas na YouTube, jak wam się chociaż trochę podobało, to jesteście zajebiści. Jak wam się nie podobało, to chuj wam w dupę.
Tak.
Y, poza tym...
Dołączam się całym sercem.
Poza tym nasz dobry kumpel to wrzuci na YouTube, także y, prosimy o komentarze, jakikolwiek, żebyśmy wiedzieli mniej więcej, jak to będzie wyglądać i ewentualnie y, o tematy, jakie chcecie, żebyśmy poruszyli. Dodatkowo mamy konkurs. Y, mamy konkurs.
Mamy konkurs? O, nie wiedziałem, że mamy konkurs, ale...
A tak, rozumiesz, sobie wymyśliłem.
O, dobra, proszę cię bardzo.
Yy, prosimy wysyłać numer S M S o treści pojebało mnie na numer dziewięć dziewięć siedem. Yy, do wygrania worek kartofli, ziemniaki i ten, jeszcze gumioki do tego dodamy. Także różne konkurencje będą, no... Będzie dobrze, no, ludziska.
Aha, i do kontenerów przy kościele proszę wrzucać kondony. Wyślemy to Niemcom, żeby się tak skurwysyny szybko nie rozmnażali, bo to, to jest przegięcie pały.
Tak. Nie. Przydałoby się, żeby komory gazowe wróciły.
O, Auschwitz, Birkenau.
O!
O kurwa! No, trzeba kończyć powoli, bo to, to może, może możemy nie dotrzymać do następnego dnia.
Nie, bo tu już kolejka jest, żule zaczynają się pieklić.
Ciekawe, czy mają więcej tych butelek.
Nie, ale ma, szkoda, bo tak to wiesz, ogólnie by sobie wydzierżawiliśmy ten lokal na, na pół godziny, nie? Ale żule są niecierpliwe, a woda się grzeje.
No. <laughs> Swoją drogą. Jak uważasz, Paweł, czy ten program ma szansę się przyjąć w ogóle? Bo mówiliśmy o polityce, mówiliśmy o P I, mówiliśmy kurwa o tym, co nam przyszło do głowy. Yy, to, co sobie przygotowaliśmy tak naprawdę. Ale teraz, czy ten program ma szansę?
A chuj wie! Ale ja mam dobre, no mam nadzieję i wierzę, że coś z tego się wyklunie.
Proszę Państwa, yy...